Siemanko moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Qesek. Dzisiaj nauczymy się dziesięciu zwodów Neymarito. Neymar to jest totalny kot, wkręca przeciwników w ziemię, gra w P S G, jest także ambasadorem Pumy. No i mam nadzieję, że nauczymy się tego, co on po prostu potrafi. Podczas meczu zasadza dziury, przerzuca piłkę nad głowami obrońców, po prostu czaruje na sto procent. No i na telefonie mam naszykowane dziesięć jego zwodów, obejrzymy te filmiki. Postaram się zrobić to samo co Neymar i jednocześnie nauczyć także Was. Dlatego stawiacie łapy w górę, wbijamy trzy tysiące i wtedy lecimy z podobnym filmem. Subskrybujcie mój kanał, klikając taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. Musi on być szary, nie może być czerwony, dlatego subskrybujcie kanał. No i przechodzimy do nauki. Pierwszy zwód Neymara, odpalam filmik na telefonie. Co on tutaj czaruje? No dobra, robi przeplatankę, drugą nogą wewnętrzną częścią stopy zagrywa sobie piłkę w lewą stronę. Jest to do zrobienia, ale zobaczmy to jeszcze na slow motion. No, prezentuje się to fajnie, jest to do zrobienia. Dobra, uczymy się tego. Zwód polega na tym, że prawą nogą, wewnętrzną częścią stopy zagrywamy piłkę delikatnie w bok, w lewo. Prawą nogą robimy zamach nad piłką, czyli step over. I lewą nogą, wewnętrzną częścią stopy zagrywamy piłkę w prawą stronę, wychodząc na wolne pole. Czyli powinno to wyglądać mniej więcej tak. Ten zwód już opanowałem, mam nadzieję, że Wy też go opanowaliście. Daję mu dwie na pięć gwiazdek, taki jest poziom trudności moim zdaniem. Przed nami drugi zwód, odpalam nagranie. Zobaczmy, co tutaj czaruje Neymar. No dobra, to już jest trochę trudniejsze, ale też na pewno skuteczny i przede wszystkim wygląda to zarąbiście. Zaraz postaram się tego nauczyć i mam nadzieję, że nam to szybko wyjdzie. Neymarito przeciąga piłkę podeszwą do tyłu, wewnętrzną częścią prawej stopy zagrywa piłkę za lewą nogą, czubkiem buta prawej stopy zagrywa piłkę do przodu. Zaraz zobaczymy, czy ja to panuję. No, nie od razu wychodzi, ale chwilę poćwiczymy i to ogarniemy. No dobra, uczymy się. Potrzebowałem chwili, żeby to po prostu opanować i ogarnąć, ale jeśli Wam ten zwód nie wychodzi, to też się nie przejmujcie. Pamiętajcie, trening czyni mistrza. Im więcej powtórzeń, więcej czasu, to po prostu lepiej będziecie to robić. Ja teraz postaram się już zrobić to dobrze.
Jeśli miałbym ocenić ten zwód, to daję mu cztery gwiazdki na pięć. Nie jest za prosty, ale jesteście w stanie go się nauczyć, jeśli po prostu chwilę poćwiczycie. Tutaj dochodzi większa liczba ruchów i e, przede wszystkim dobrej synchronizacji całego zwodu, ale postaramy się go nauczyć. Zobaczmy jeszcze raz, jak to wygląda powoli. On na początku, co on tutaj robi? On na początku prawą nogą przyciąga piłkę do tyłu, wewnętrzną częścią stopy zagrywa sobie piłkę w lewą stronę i lewą podeszwą wychodzi w drugą stronę i mija przeciwników. Jest to do zrobienia. Nie ukrywajmy, przy tym zwodzie będziemy potrzebować większej liczby czasu, żeby się go nauczyć, ale postaram się teraz Wam go jak najlepiej wytłumaczyć. Sprawa wygląda tak, że Neymar podeszwą prawej nogi przyciąga piłkę do tyłu, wewnętrzną częścią prawej stopy zagrywa piłkę za lewą nogą, następnie lewą nogą podeszwą zagrywa piłkę do tyłu i wewnętrzną częścią lewej stopy wychodzi do przodu. Trzeba chwilę ogarnąć, bo to idzie kilka ruchów. Cyk. Jak na razie chyba była to najtrudniejsza sztuczka. W sumie poziom trudności bardzo podobny jak poprzedni zwód, więc daję cztery gwiazdki na pięć. Zaliczamy to i przechodzimy do kolejnego triku. Tutaj robi pojedynczy zwód, bierze chłopów na zamach. Obaj lecą w drugą stronę, padają na ziemię. No jest to na pewno ciekawa sztuczka, która w trakcie meczu może się okazać bardzo skuteczna, więc zaraz przejdziemy do nauki. Przechodzimy teraz do nauki. Na początku pokażę Wam wolno, jak to powinno wyglądać. Neymar prowadzi piłkę, prawą nogą robi step over w prawą stronę, zewnętrzną częścią lewej stopy zagrywa sobie piłkę do przodu, biegnie, robi zamach, ale piłkę zagrywa za prawą nogą i wychodzi. Może potem oddać strzał, dać wrzutkę, ewentualnie podać do kolegów z drużyny albo zasadzić komuś dziurę. Widzowie, mamy umowę. Jeśli wyjdzie mi ten zwód za pierwszym razem, to wszyscy zostawiacie łapy w górę, ale teraz postaram się go zrobić prawidłowo. Idealnie. Ale zróbmy jeszcze kilka powtórzeń, żeby wychodziło na tip-top. Ale musicie zostawić łapę w górę.
Więc jakoś tak by to było. Ta nauka tego zwodu przyszła nam dosyć szybko, mam nadzieję, że tak samo Wam będzie szła. Jeśli miałbym dać poziom trudności, to daję dwa na pięć gwiazdek. Lecimy dalej. Czas na piąty trik Neymara. Będzie teraz coraz trudniej, ale zobaczmy, jak to wygląda. Neymarito biegnie. No dobra, jest to trudne. Podeszwą prawej stopy przyciąga piłkę w lewo. Następnie wewnętrzną częścią lewej stopy zagrywa sobie piłkę za prawą nogą. Robi się coraz trudniej, ale myślę, że jesteśmy w stanie się tego na spokojnie nauczyć. Przechodzimy, widzowie, do nauki i do tłumaczenia Wam, jak to wygląda. Na początku Neymar prowadzi piłkę podeszwą prawej stopy, przyciąga piłkę w lewą stronę. Następnie wewnętrzną częścią lewej stopy zagrywa sobie piłkę za prawą nogą i wychodzi w drugą stronę. Jest to dosyć taki ciekawy zwód, ponieważ jak biegniemy z piłką i robimy coś takiego, to przeciwnik myśli, że zaraz tam pobiegniemy, ale wybiegamy w prawą stronę. Trudność tego zwodu, no taka jeden na pięć mi się wydaje. Dosyć szybko to przychodzi. Zresztą zobaczcie, zrobię to jeszcze raz. Jest to dosyć proste i na pewno bardzo skuteczne. Już w połowie gracie dobrze, tak jak Neymar. Przed nami szósta sztuczka Neymarito. Tutaj przyciąga piłkę podeszwą prawej stopy do tyłu, podeszwą lewej nogi zagrywa sobie piłkę za plecami w prawą stronę. No i tak jak zwykle wkręca e, przeciwników. Nie wiedzą, co jest pięć. Przechodzimy do nauki. Powiedzmy, że przed Wami jest dwóch przeciwników. Biegniecie na nich, robicie zamach, jakbyście chcieli kopnąć piłkę do przodu. Podeszwą prawej nogi przyciągajcie piłkę do tyłu, podeszwą lewej nogi wychodzicie w tą stronę i wychodzicie kierunkowo. Wydaje się to proste, przechodzimy do nauki. Więc ten zwód opanowaliśmy. Trudność trzy na pięć. Mam nadzieję, że też będzie Wam szybko wychodził. Lecimy dalej. Ty, jak trafię w poprzeczkę, to każdy z widzów musi zostawić suba. Się to kameruje? Co? Ty, <laughs> za pierwszym. Dobra, ej, zostawiacie teraz suba, no taka była umowa, sorry. Oglądamy kolejny zwód Neymara. Mm, podwójny step over. Wychodzi niby do strzału, robi zamach, przekłada sobie chłopa na lewą stronę i najprawdopodobniej dalej oddaje strzał z lewej nogi. Bardzo przydatny zwód w polu karnym, więc zaraz go opanujemy. Przed nami zwód numer siedem. Neymar prowadzi piłę, robi podwójny step over, pamiętając o balansie ciała, wychodzi, robi fake strzał, wewnętrzną częścią prawej stopy zagrywa sobie piłkę w lewą stronę. Piłka idzie co prawda na lewą nogę, czyli jego słabszą, ale ma duże pole do popisu. Najprawdopodobniej za każdym razem obrońca będzie leciał w tamtą stronę, bo będzie bał się, że Neymar będzie oddawał strzał po krótkim słupku, a on tutaj może podać do kolegi z drużyny, ewentualnie oddać strzał na bramkę.
Kolejny zwód opanowany, trudność to trzy na pięć, nie ma co gadać, przedłużać, przechodzimy do kolejnego zwodu. Jeszcze jedna dosyć istotna rzecz, na końcu filmu będzie dla Was konkurs o kilka fajnych rzeczy, więc oglądajcie do końca. Przed nami teraz najtrudniejszy trik Neymara, przerzucenie piłki nad swoją głową i głową przeciwnika, więc tutaj jest potrzebna bardzo dobra technika, no ale też e, dobre opanowanie po prostu tej sztuczki. Tak jak widzicie, Neymar to stosował w Santosie, w Barcelonie, w P S G tak samo. No i zaraz postaramy się zrobić to samo, co właśnie Brazylijczyk. Jest to bardzo efektowne, no i też skuteczne. Wiele osób się na to po prostu nabiera. No i przechodzimy do nauki. Przed nami teraz najtrudniejsza sztuczka w dzisiejszym odcinku. Neymar często ją wykorzystuje, kiedy sobie tam czaruje gdzieś przy linii. W pewnym momencie zatrzymuje piłkę w miejscu i następnie przerzuca piłkę nad swoją głową i głową rywala. Teraz tak, kiedy piłkę zatrzymamy w miejscu, musimy ją złapać między naszymi nogami. Pamiętajmy o tym, że kostkami mocno ściskamy piłkę, żeby nam gdzieś tam nie wypadła do tyłu. Następnie pięty ciągniemy w stronę pośladka. Kiedy piłka i pięty znajdują się na wysokości pasa, przerzucamy piłkę, puszczamy ją, przerzucamy ją nad głowami. Mniej więcej tak. Wiadomo, muszę to teraz trochę poćwiczyć, bo dawno tej sztuczki nie wykonywałem, więc przechodzimy do nauki. Tą sztuczkę możemy też zrobić w biegu, tutaj to nam w ogóle nie przeszkadza. Nawet wydaje mi się, że będzie większe zaskoczenie, bo jak tak po prostu zatrzymamy piłkę, to rywal może się spodziewać, że będziemy coś czarować, a jak prowadzimy i w pewnym momencie przerzucamy, no to może się tego po prostu nie spodziewać. Tej sztuczki już się nauczyłem, opanowałem ją. Trudność, no nie ma co ukrywać, pięć na pięć, ale mam nadzieję, że jej się nauczycie i trzymam mocno za was kciuki. Neymar teraz biegnie na środku boiska, podeszwą lewej stopy zatrzymuje piłkę, piętą prawej nogi zagrywa piłkę w lewą stronę. Zobaczmy to jeszcze, jak wygląda na zwolnionym tempie. No wydaje się to do zrobienia, nie jest to trudne, ale zaraz przekonamy się, jak rzeczywiście będzie nam to wychodzić. Neymar na tym filmie biegnie wprost na rywala, czyli ja będę biegł wprost na Was. W sumie możecie to zrobić prawą nogą, lewą nogą, w zależności w którym kierunku chcecie pobiec. Jeśli chcecie pobiec w prawą stronę, piłkę zatrzymujecie prawą nogą. Jeśli chcecie pobiec w lewą stronę, piłkę zatrzymujecie lewą nogą. Ja teraz to zrobię prawą nogą, czyli biegnę wprost na Was, biegnę na przeciwnika. W pewnym momencie zatrzymuję piłkę podeszwą prawej stopy i piętą lewej stopy zagrywam piłkę delikatnie w prawą stronę, odwracam się i mijam przeciwnika. Teraz zrobię ten zwód szybciej, zobaczymy, czy mi po prostu wyjdzie.
Kolejna sztuczka opanowana. Jeśli chodzi o trudność, daję tutaj dwa na pięć. W sumie w komentarzu dajcie znać, ile zwodów z dzisiejszego odcinka już potraficie, ilu się nauczyliście. Dlatego piszcie w komentarzach, a my przechodzimy do kolejnej sztuczki. E, tutaj biegnie wzdłuż linii, zatrzymuje piłkę podeszwą prawej nogi, wewnętrzną częścią prawej stopy zagrywa sobie piłkę do przodu i wewnętrzną częścią lewej stopy starał się założyć dziurę, co prawda mu się to nie udało, ale wybrałem ten zwód dlatego, że jest po prostu, może się okazać, bardzo skuteczny na boisku i sam na pewno przetestuję go w gierce na Orliku, a teraz postarajmy się go nauczyć. Na filmie widzicie, że Neymar biegnie wzdłuż linii, przed sobą ma dwóch rywali. Piłkę prowadzi prawą nogą, w pewnym momencie zatrzymuje piłkę prawą stopą, od razu płynnym ruchem, wewnętrzną częścią prawej stopy zagrywa piłkę do przodu i lewą nogą stara się zmienić kierunek biegu do środka, zakładając dziurę rywalowi. W sumie to może być bardzo ładne, ale nawet jeśli nie założycie dziury, to się nic nie stanie. Brazylijczyk po prostu, no, lubi upokorzyć swoich rywali i mam nadzieję, że zaraz nauczymy się razem tego zwodu. Kolejny zwód wykonany, trudność trzy na pięć i teraz przechodzimy do konkursu. Konkurs jest o dres e, Pumy z logiem Neymara, także koszulka Pumy z logiem Neymara. Aby wziąć udział w tym konkursie, musicie nagrać, jak wykonujecie jeden zwód z dzisiejszego odcinka. Możecie sobie wybrać dowolny, wrzucacie go do siebie na Instagrama, albo na TikToka, albo na Facebooka. W hashtagach wpisujecie hashtag Qesek, hashtag Neymar, hashtag Puma Football. No i ja spośród wszystkich osób, które wrzucą ten film, wybiorę jedną osobę, która wygra taki zestaw. Pamiętajcie, żeby mnie oznaczyć i także Pumę. Powodzenia. Subskrybujcie mój kanał, klikajcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. On musi być szary, nie może być czerwony i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć. Ale siadło.